Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Pan Bartosz, a to kolejny odcineczek z Farminga dwadzieścia dwa. I co na samym wstępie zostawcie łapkę w górę oraz hashtag C trzysta sześćdziesiąt, a ja przypnę wam serduszko. I co, dzisiaj nie, bez zbędnego przedłużania lecimy sobie poprzewracać, e, no bo dzisiaj czasu mało, a roboty trzeba wykonać dość sporo, bo w planach jest przewrócić właśnie, e, przewrócić siano i może zacząć orkę jeszcze, ale to zobaczymy, jak nam się uda. Dobra, elegancko. E, a czemu czasu mało? Dlatego, że chciałbym to dzisiaj dla was jeszcze dodać, a jest już godzina, no ostro chyba po siedemnastej trzydzieści. O, tutaj trzeba będzie przejechać, bo to ciężko się wyrobić w te, w te kąty. Czekajcie, tu sobie podniosę. Muszę cofnąć z, jeszcze raz, żeby tu dziesięć razy potem nie, nie jeździć. Bo to taka eska się zrobi i to będzie lipa. Taki zagajnik. Ja tam nie wiem, jak to prasa przełknie. E, ale też jakby cieszę się, że Giants Editor wyszedł nowy. Dlatego, że najprawdopodobniej skoro Giants wyszedł, to niedługo już na jakiejś polskiej serii się spotkamy, na jakiejś takiej prawdziwej polskiej, e, polskiej z krwi i kości. Bo w planach jest oczywiście zrobienie e, jakiejś mapki, przekonwertowanie. No ale to myślę, że dzisiaj będę właśnie w nocy tam się starał to robić. E, a czemu odcinek dzisiaj tak późno? Dlatego, że no byłem w mieście po pewne zakupy. Wiecie, kupy, trzeba się obkupić jakieś ubrania, e, cieplejszą kurtkę i w ogóle. Bo to już jednak zima nadchodzi, e, więcej niż mniej. Więc, więc trzeba by było. Bo potem człowiek się obudzi, że śnieg spadnie, a tu taka kurtka, e, ja akurat miałem taką dość leciutką, nie? Taką jesienną, jakby to powiedzieć. W ogóle wy napiszcie, czy jesteście typem zmarzlaka, który jak, yy, jak jest troszkę chłodniej, to od razu chodzi w kurtce, czy jesteście raczej typem osoby, która chodzi yy, w bluzach do dość późno, aż dopóki nie jest tak mega zimno. Ale to ładna animacja ma, podoba mi się to. O, o, jak nam tutaj przewróciło aż na, aż na drogę. No ale to w następnym odcinku najprawdopodobniej będziemy już sobie zgrabiać i, i, i prasować to wątpię, że się w jednym odcinku wyrobimy, bo jednak prasowanie to troszkę, znaczy grabienie to troszkę zajmie. No ale to się w następnym odcinku ogarnie. Też chcę dla was robić daily, jak już widzicie, to jest czwarty dzień, o ile mi się to doda dzisiaj wrzucić, bo nie będzie jakichś, nie wiem, problemów z internetem albo problemów z czymkolwiek.
Dobra, elegancko. Eee, co jeszcze ciekawego? No nie wiem w sumie. Bardzo ładne wyświetlenia robicie pod odcinkami. Tak średnio jest po cztery pięć tysięcy wyświetleń, więc naprawdę mi się to podoba. A pierwszy odcinek z, z Farminga dwadzieścia dwa ma już piętnaście tysięcy, więc no naprawdę szacuneczek dla was, że, że ten kanał się budzi. Też będę chciał się w dwudziestej dwójce rozwinąć o wiele bardziej. Będę chciał robić e, coś takiego, jak robiłem na początku dziewiętnastki. Później już trochę do tego zapał straciłem, ale teraz e, jak widzę, jak to, jak to fajnie jest, jak wiecie, jak aktywność pod filmami jest taka dość spora i zostawiacie łapki, komentarze i tak dalej, to aż się chcę wracać do tego. Przetnę sobie tutaj. Przepraszam bardzo serdecznie. Witam po cięciu. E, no niestety telefon musiałem odebrać. Znaczy stety, niestety, no musiałem po prostu. E, ale już jestem dalej. Lecimy, lecimy jak zwykle, jak muszę szybko coś nagrać, to wszystko jest przeciwko mnie. Przeciw... No dobrze? Nie wiem, dzisiaj jakiś roztrzepany jestem. E, no ale bywa. Też zmęczony jestem, bo wczoraj ten Giants Editor w nocy wyszedł. Siedziałem do drugiej. E, potestować musiałem i w ogóle. A dzisiaj praktycznie od ósmej na nogach, więc troszkę się nie wyspałem, że tak powiem. No ale czasem tak bywa w życiu. <laughs> Mm, dobra. Elegancko. O, zaraz będę musiał z pola zbierać. Tak zamaszyście tutaj rozwala to. Animacje są bardzo fajne. E, ja już się tam też bawię w jakiegoś moda na ModHuba, będę chciał niedługo startować. Ale to myślę, że dopiero w sobotę się pobawię, jak, jak wiecie, jak e, będzie tego czasu więcej, chociaż jutro w sumie zdalne mam, więc, więc też może coś tam się pobawię. Dobra, elegancko. E, pojedziemy sobie jeszcze chwilę poorać, długo nie będę orał, bo tak myślę, że odcinek do piętnastu minut jak zwykle. W ogóle, która godzina? pięćdziesiąt. Mhm. Trochę lipa, no ale myślę, że jeszcze ten na tą dziewiętnastą uda mi się wstawić. Że więcej jak godzinę nie będzie się wstawiał. Przynajmniej taką mam nadzieję. Czemu ja wyłączyłem? Nie wiem, czemu te dźwięki przerywają, muszę to ogarnąć, ale to... To nie wiem, może driver w końcu wyda wersję na ModHuba, jak już jest Giants Editor. No ale to nic nie wiadomo. Fajnie by było, bo jednak chcę grać na modzie autora. Zawsze pamiętajcie, że jak macie pobrane nawet z L S Portala jakieś dziadostwo, jakieś te konwerty bez dźwięków, bo takie też wychodzą, e, robione na kolanie, to jak gracie nawet, to lepiej sobie pobrać z ModHuba, to będziecie mieli i na multi bardziej kompatybilne i będziecie mieli pewność, że jest ten mod w stu procentach sprawdzony, a nie, że jest to tam gdzieś na kolana przekonwertowane, na szybko zmieniony Zmieniono kilka, zmieniono kilka rzeczy i jest wydany ten mod. No bo według mnie takie, takie mody to są... Czy też dużo osób się tutaj mnie czepiało, że u, a zgoda na konwertowanie jest... Ludzie, jak ja robię na swoje potrzeby, to jest troszkę inaczej, bo ja to robię dlatego, że dla was film nagrać, żeby tutaj się pobawić, wiecie, sam, samemu, nie? E, a jak ludzie robią i wydają, no to już wtedy to jest jakby chamstwo, chamstwo w czystej postaci. No bo jednak to jest czyjaś praca, a, a no, a tutaj ludzie wydają. Łe. A żem się zatrzymał, prawie na schody wjechałem. Dobra, zostawimy sześćdziesiątkę, bo trzeba się śpieszyć do Ursusa. Im e, szybciej zaczniemy, tym więcej e, zrobimy. No, w końcu Ursus ma dźwięki. Co ciekawe, też ma wyciszenie w kabinie, więc, więc bardzo myślę też fajnie. I w nim te dźwięki działają najlepiej, tak mi się zdaje, z, z tych moich konwertów, chociaż w Zetorze też dobrze działają. W trzydziestce też w sumie nieźle, tam tylko raz przerywa. Ale tutaj no te dźwięki są, myślę, że dość dobrze zrobione. Dobra. Lecimy sobie chyba przez środek, bo tutaj od boków to, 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 to troszkę mniej zajmie. Tu będzie środek? No chyba mniej więcej. Dobra. I lecimy sobie. Jakby ja nigdy prostej skiby nie umiem zrobić, więc nie spodziewajcie się tego po mnie, że skiba będzie równa. Ale przejdziemy sobie troszkę wolniej. To może, może. E, ogólnie może bym sobie zrobił jakiegoś lighta jutro Bożego z grania na tym, na tym save'ie. Tutaj za szybko tym Ursuskiem nie pojedziemy. Ale ciężko ma. Ale cicho to słychać teraz niestety. Boję się, że tego na nagraniu nie będzie słychać. Zobaczymy sobie w dźwiękach pozmienię. O, hu, hu, hu. Głośność jest na dziewięćdziesiąt. O, nie wiem, czy słyszycie? Jeszcze on słyszalny, ale strasznie cicho. Ten pług strasznie, strasznie... O, w środku to prawie nie. No ale coś tam delikatnie go słychać. Nie wiem czemu tak cicho. Może dlatego, że... Ale nie, on w sumie jest taki cichy. Nie jest głośny. No, no na nagraniu może to być trochę delikatnie mało słychać, ale no to przepraszam bardzo. <laughs> Lepiej nie będzie. Ale zobaczymy sobie później, bo ja też mogę to na przysłuchawkach mieć trochę przyciszone bardziej, czy coś.
Nie wiem, ogarnie się to wszystko. Ale o, fajnie ta orka wygląda. To animacje, wszystko. Ja nie wiem, czy animacje orki są nowe w dwudziestej dwójce, e, czy nie. W sumie nie, nie, sprawdza, nie sprawdzałem jeszcze. Bo jak nie zwróciłem nawet uwagi na to. Troszkę tutaj mi zajmie ta orka. Tym Ursusem, to zemsto Stalina. E, mówię tutaj o pługach oczywiście, a nie o Ursusie. Czekajcie, wyrównamy sobie. Może jak się uda delikatnie. Czekajcie. Dobra. O, i damy sobie tak. Ale mistrzem prostej skiby to ja raczej nie będę. By się G P S do Ursusa przydał. No ale co zrobisz? Nie ma. Czekajcie, wyjdę sobie, zobaczę, ile mam nagrane. Na tym drugim mam sześć minut, a na tym pierwszym nie wiem, pewnie też około sześć, no to z dwanaście minut mamy. No to jeszcze sobie z pięć położymy. Orać długo nie będę, no bo to... Bo to jest jednak jedno z nudniejszych zajęć. Mimo wszystko. Z kabiny bym sobie pojeździł, ale w kabinie on ma na tyle dobrze wyciszenie, że tego już na pewno nie będzie słychać. Nie wiem, ta gra jest naprawdę bardzo cicha. Aż, aż za bardzo. No ale co zrobisz? Dobra. O, trzeba jechać przednim obciążnikiem na, na skibie mniej więcej. Na, na równo z ścierniskiem. To wtedy jest git. Elegancko. No bardzo fajny zestawik też myślę. Chciałem tutaj te ciągane dać, ale stwierdziłem, że te ruskie też są fajne. Dobra. Co jest fajne w orce od środka? Nie wiem, jak to tam się nazy- nazywało, bo to chyba jakieś tam specjalistyczne e, rzecz, e, z te nazwy było, jak wiecie, do środka inna nazwa, od środka inna nazwa. No ale ja będę mówił od środka, że od środka jest fajne to, że na początku musicie się trochę pobawić i że wiecie, że musicie tam trochę pocofać i tak dalej, ale za to już za każdym przejazdem jakby musicie mniej kierownicą kręcić i tak dalej, a, a do zewnątrz jest odwrotnie, coraz bardziej się to ścieśnia, aż w końcu, aż w końcu trzeba tam jakieś dziwne rzeczy robić, typu, nie wiem, ee, w sumie nie trzeba, no ale tak mi bardziej pasuje, jak się od zewnątrz ora. Tylko że od zewnątrz, znaczy od środka, od środka bardziej mi pasuje. Od środka jest ta wada, że jak troszkę pole jest krzywe albo bruzda, e, tam gdzieś się nam pokrzywi albo nie wymie- e, wymierzymy idealnie, to jak ktoś ma pługi zagonowe, no to potem ma strasznie dużo roboty z tym, żeby, wiecie, posofać, nie? Po jakieś e, takie szmery, bajery porobić.
Żeby równo, żeby od y, miedzy równy, równo zrobić, nie? Bo ktoś jak zaczyna od miedzy, to wiecie, zjeżdża mu się i ten środek sam się wymierzy mniej więcej. No ale ja w tym roku chyba oba pola, które... Nie, jedno orałem do środka, a drugie, yy, a drugie od środka. Więc... Ale w sumie i tak, i tak nie jest źle. Tam jak na moje umiejętności orania, no to w tym roku <laughs> bardzo dobrze mi poszło, przynajmniej tak mi się zdaje, że mogłoby być gorzej. Ale no. E, dzisiaj jestem naprawdę zmęczony, też trochę na szybko chcę ten odcinek nagrać, no ale czasu nie przyspieszę. E, I tego, jak długo się ten film będzie wrzucał, więc no mam nadzieję, że mój internet będzie dzisiaj ze mną współpracował i to się wrzuci dość szybko. Dobra. No, myślę, że poza odcinkiem sobie tutaj orkę dokończymy. E, będę się chciał pobawić. Właśnie, może jakiegoś live'a zrobimy, bo i tak na następnym odcinku będzie, będzie, będzie zgrabianie siana. To teoretycznie tutaj te pole mogłoby być niezaorane, a później, nie wiem, mógłbym sobie zrobić live'a z właśnie kończenia tego. Ale to zobaczymy, bo też bardzo możliwe jest to, że za kilka dni jakaś polska mapa wyjdzie i ja się przerzucę na polską mapę. No ale to wszystko jest w czasie przeszłym, jak sami słyszycie, co mówię. Dobra, ja myślę, że pora by się była z wami żegnać, bo to już dziesięć minut tu mamy i tam myślę, że z sześć siedem też, więc elegancko. Co? Do następnego odcinka. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, zostawcie hashtag, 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 hashtag zemsta Stalina, a ja przypnę wam serduszko. Cześć, papa i elo.